Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, nagrywam dzisiejszy film, właściwie jego drugą część wrzucam, ona została nagrana. Wczoraj zdarzyło się tak, że yy, ucięło film, tak? Pisałyście, że ucięło film. Bardzo Was za to przepraszam. Tak naprawdę nie wiem dlaczego, dlatego yy, mówię Wam to szczerze, dziewczyny, bo gdybym wiedziała, to bym od razu tutaj yy, Wam to wyjaśniła, natomiast ja nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Yy, film cały został przeze mnie zmontowany, dodany, a YouTube po prostu sobie jakby połowę odciął. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego. I teraz, yy, ale to jest bardzo, ba- bardzo ważne, bo widzicie, człowiek chce spełniać marzenia i tak naprawdę tutaj pokazuję Wam też, jakie są w życiu różnego rodzaju, powiedzmy, takie przeszkody, chociażby ta, na przykład takie błędy techniczne i różne tego typu sprawy. Ja się nie poddaję, no postanowiłam nagrać tylko dzisiaj ten wstęp i dorzucić tamtą drugą część mojego filmu, bo bardzo fajne rzeczy jeszcze miałam Wam do pokazania. Także dziewczyny, nigdy nikt mi nie zarzuci tego, że ojej, to się udało, <laughs> no bo widzicie, Jaki, jaka jest droga do ym, osiągnięcia czegokolwiek w życiu, żeby coś po prostu mieć. No nie wolno się poddawać i tyle. Także ja się nie poddałam i postanowiłam tutaj tę drugą część filmu wrzucić. Mogłabym się zdenerwować tak naprawdę wczoraj, a po prostu podeszłam do tego ze stoickim spokojem. Ale nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Chciałabym to wyjaśnić. <laughs> Natomiast dla własnej mm, takiej y, wiedzy, słuchajcie, żebym wiedziała na przyszłość po prostu, czy może jakiś błąd popełniłam, czy coś. Nawet dzisiaj, zobaczcie, przestawiłam sobie kadr trochę, bo tak przesuwam kamerę, dlatego że no tutaj też cały czas próbuję czegoś ładnego. Chcę uchwycić dla Was jakieś takie tutaj gdzieś wnętrze, żeby było jak najbardziej um, fajne i żebyście, żeby Wam się podobało. Także cały czas, widzicie, próbuję to, tego wszystkiego i, i tyle, no. I lecimy. Także przepraszam Was bardzo. Także dziewczęta, dalsza część wczorajszego filmu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Teraz żakiet, który jest z dawnych lat do zwężenia, bardzo mi się podoba. To jest z taką baskinką, więc ja sobie go, wiadomo, wytaliuję, żeby to podkreślić, bo on jest w rozmiarze dziesięć. Miałam już tych żakietów w kratę bardzo dużo, miałam też ich nie kupować, ale takiego kształtu nie miałam, więc ten, który mam, wystawię na Vinted, a zostawię sobie ten. No po prostu, selekcja taka. <laughs> Także coś takiego, dziewczęta.
Kolejna rzecz to jest żakiet. Miałam też kolekcję tych żakietów Indigo Moon. Zawsze trafiają mi się w, roz-, w dużym rozmiarze. To jest sto procent bawełny. On jest przepiękny. Jest taki we wzory, słuchajcie, i to może być nawet, mogę sobie założyć na lotnisko, gdziekolwiek, jako taką właśnie narzutkę na spodenki kuse, na jakiś taki topik, wiecie, i to będzie bardzo fajnie wyglądało, ale również wystylizować to na teraz, na jesień, więc jest to z ogromnym potencjałem. Oni mają bardzo, bardzo ładne, y, takie oryginalne rzeczy. Nie mogłam tej y, marynarki, tego żakietu nie kupić po prostu. Teraz kolejny, też bardzo fajny, to jest taki aksamitny i to jest też sto procent bawełny. I mamy tutaj zdobienie w postaci róż, takich różowych, ale różowe, nie czerwone, tak jak to zwykle bywa na materiałach, więc um, zwężać ciężko będzie to, to zwęzić, dlatego że tutaj mamy bardzo blisko szwów. Te, to zdobienie, no a to zdobienie stanowi całą kwintesencję tego, tego żakietu, także to jest do przemyślenia, co, ja, jak, co i jak mam z tym zrobić. Kolejna rzecz to jest Ted Baker i mm, mamy tutaj z włoskiej fabryki taką kamizelkę, która jest za duża oczywiście. Do zwężenia mamy regulację z tyłu, jak to y, bywa w przypadku kamizelek i ona jest raczej męska, dziewczęta. W ogóle to jest męska, mm, męska kamizelka, także albo oddam y, przyjacielowi, albo jak się uprę, bo bardzo mi się też podoba, jest taki luksusowy materiał, przerzucę ją na drugą stronę i też sobie gdzieś to w jakiś sposób ogarnę. Kolejna rzecz to jest torebka, no nie mogłam jej nie wziąć, jest taka bardzo, bardzo nietypowa, nawet nie wejdzie tutaj portfel, telefon też nie, ona jest tutaj szeroka, ale wejście ma bardzo słabe, <laughs> bardzo małe, to jest taka po prostu torebka do stylizacji, taka ozdobna, że tylko na zasadzie mam torebkę. Bardzo podoba mi się ten kolor i on jest na okładce Vogue'a, Vogue'a wrześniowego, bo on już jest tak sierpniowo-wrześniowy, bo kupiłam sobie na dwa miesiące jakby. Ja je sobie kupuję, bo one tak sobie leżą ładnie, te gazety, bardzo są takie fajne. <laughs> Podobają mi się, słuchajcie dziewczyny. I właśnie tam jest na okładce napis takiego koloru i ten kolor już dawno mi się zaczął podobać. I jakoś tak zaczęłam teraz te rzeczy w takim kolorze przyciągać, co widać już w tym momencie na załączonym obrazku, dziewczyny. Sukienka, którą mam zamiar przerobić i wziąć na wakacje. Jest ona taka dłuższa. Tutaj ktoś dodał fioletowy kwiat, to jest do przemyślenia, bo on bardzo mi mocno określa pozostałe dodatki, a ja bym bardziej chciała się skupić na tym kolorze. Ja bym tu dodała zamiast tego złoto i to będzie bardziej yy, wyrafinowane, będzie bardziej takie szlachetne i eleganckie. Także fioletowy kwiat chyba pójdzie sobie gdzieś tam. Sukienka jest na pewno do zwężenia, jest bardzo tajemnicza, jest przepiękna. Ja myślę, że na kolację wieczorną, na wakacjach ona się świetnie sprawdzi. Yy, nie będę jej obcinała, bo szkoda mi tracić tego pięknego dołu. Także do zwężenia wkrótce pokażę, no bo wakacje niedługo, także muszę to wszystko sobie poprzygotowywać. Kolejna rzecz, którą też chyba raczej wezmę na wakacje, bo zajmuje bardzo mało miejsca, jest leciutka w walizce, to jest taka torebka cytrynowa, bardzo fajny dodatek do właśnie ym, wakacyjnych y, outfitów, jak to ktoś mówi, no o, no, to też tak powiem, do takich stylizacji, więc Coś takiego, dziewczyny, w stanie idealnym, taki jakby koszyczek. Teraz mam też takie luksusowe torebki. Powiedziałam, że kiedyś, albo i nie mówiłam, to już mówię teraz, że będę sobie kupowała takie z takich perełek, bo ja je kocham. I nadal znowu będę po prostu zbierała, odświeżę swoją kolekcję, bo gdzieś tam zaczęłam je wyprzedawać, szkoda. One są takie nietypowe, te torebki. Nawet jeżeli byłaby z sieciówki, to, to taka torebka wygląda pięknie. To jest takie wziąć sobie właśnie na wakacje, na kolację. Te torebki dużo miejsca nie zajmują, a naprawdę można sobie stworzyć z nawet jakiegoś takiego zwykłego stroju, powiedzmy, coś, coś takiego z pazurem. Fajna opcja, że <laughs> zostawili tutaj haczyki na jakiś tam pasek i ja ten pasek sobie dołączę z miłą chęcią w tym wypadku, przypadku. O właśnie, i miałam dziewczęta już pokazać od razu, dlaczego wzięłam tę koszulę, a wzięłam jej do, ją do spódnicy czarnej w czerwone kropki, takiej analogicznej, więc połączymy sobie paski z kropkami, już to wielokrotnie robiłam, bardzo, bardzo fajnie to wygląda, zależy jak to tam się będzie przyciągało. Więc wzięłam koszulę w paski, tak naprawdę, nie wiem, poliestrową, ale ona jest bardzo fajna, jeżeli zestawię ją z tym, co chcę zestawić, bo jeżeli nie, to nie będzie tak wcale fajnie. Kolejna sukienka przepiękna, którą też mam zamiar wziąć na wakacje, więc takie bardzo biżuteryjne biorę rzeczy. To jest coś takiego też do zwężenia. Mam jeszcze wersję czarną, czarno-srebrną, ale to Wam ostatnio pokazywałam, tylko ją wystylizowałam na zasadzie założenia jej na żakiet, więc bardziej tak ym, jako sukienkę taką koktajlową, wieczorową, nie na wakacje, a ta będzie na wakacjach. <laughs> Także do zwężenia. Tutaj jeszcze kwestia tej podszewki na dole, ona ma takie frędzle i tak dalej. Bardzo mi się podoba, także zobaczymy, co tutaj wyczaruję z, z tej, z tej sukienki. Wzięłam też taką kopertówkę, bo ostatnio kupiłam sobie kamizelkę i do tego kupiłam sobie kurtkę, chyba to jest skórzane. Zrobiłam sobie z tego projekt i wręcz ta torebka będzie takim uzupełnieniem, tak mi się wydaje. A jak nie, no to będzie zestawiona z czymś innym, więc taka ala wąż, wygląda naprawdę jak skórzana z daleka, bardzo mi się podoba. To jest warehouse, czyli jest to sieciówkowa torebka, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o torebki, akcesoria, robię pewne wyjątki. Nie będę, jeżeli to nie jest ubranie, tak, więc dodatek, na dodatkach będę się bardzo mocno też teraz skupiała, ale muszą być takie właśnie dla mnie wyróżniające się i coś, co mi się przyda. Koszula. Koszula taka, e, widzicie jaka pomarańczowa, kupiona specjalnie do tych butów, bo dawno ich nie nosiłam i one też raz na nodze je miałam, są tak naprawdę w stanie idealnym. Raz je w sumie ubrałam i obdarłam kawałek obcasa, a tak to są w stanie idealnym, więc tutaj konkretnie taki zestaw i do tego Nie wiem, nawet czarne jakieś spodnie, ale same te buty i ta koszula w połączeniu razem ze sobą stworzą bardzo fajny zestaw. Czasami widzicie, wystarczy dwa składniki i też jest nieźle. Kolejna rzecz to jest bardzo, bardzo taka um, dla mnie sukienka perła. To jest perła nad perłami. To jest marka e, Phase eight, to znaczy to jest Petsy Se, Sedor, nie wiem, Sedon, coś takiego, for, for Phase eight. No to Phase eight znam. To jest aksamitna taka mm, sukienka, dodatkowo obszyta takimi koralikami, bardzo ciemna zieleń. No jest świetna, słuchajcie, no na wakacje jej nie wezmę, bo jest za gruba. Jest obszyta do końca takimi e, właśnie perełkami, ale to jest taka moja wersja na jesień. No po prostu bardzo, bardzo mi się podoba, więc u mnie chyba tej jesieni, nie wiem, co jest w trendach, nie obchodzi mnie to, moje stylizacje powstają z emocji, e, będzie królował też ten kolor i ten. Zobaczcie, jak one się pięknie przyciągają. Więc coś takiego, dziewczęta. Teraz buty. Kupiłam sobie jeszcze dwie pary butów i tu są takie klapki z Nexta, które są nowe w rozmiarze trzydzieści osiem. I one tak wyglądają, są takie obszyte cekinem, więc bardzo, bardzo ładne. No takie jeszcze można sobie na wakacje wziąć, na jakąś kolację, nie mówię tutaj paradować po plaży, to jest oczywiste. I wzięłam sobie jeszcze jedne szpilki, które też są nowe, takie błyszczące. No po prostu też wyglądają świetnie. Także tutaj gdzieś one muszą się wpasować w półeczkę. Trzy pary. Miałam nie kupować butów, ale gdzieś tam ostatnio ktoś ode mnie różowe kupił, więc się jakby takie miejsce zrobiło. I ostatnia rzecz na dzisiaj, która też mi się spodobała, planuję ją wziąć na wakacje, bo mam bzika na punkcie, na punkcie tego wzoru. Wiecie o tym, kocham ten wzór. Więc wzięłam sobie taką, to jest chyba sukienka albo <laughs> kombinezon, już nie pamiętam za bardzo. Boże święty, to jest dobra, powiedzmy sukienka dziewczyny. Troszeczkę ten kołnierzyk muszę tak odświeżyć, on jest taki delikatnie zszarzały, więc no tutaj trzeba to od tego czarnego po prostu materiału, to jak jest słabe, no to puszcza ten materiał, tą farbę, no ale ja tak kocham te rzeczy, więc kupię chusteczki z Rossmanna, wrzucę i to ten kolor odzyska. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy, ale podoba mi się ta rzecz, bo mam bzika na punkcie tego wzoru. I widzicie, to jest z poliestru, ale gdzieś ten wzór kocham, po prostu uwielbiam. Tyle, dziewczęta, na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.